Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l.
Twierdzenie Ptolemeusza dotyczy czworokąta wpisanego w okrąg. I załóżmy, że mamy taką sytuację jak u mnie na rysunku, czyli mamy czworokąt A B C D. Ten czworokąt jest wpisany w okrąg, czyli jest wewnątrz okręgu i on ma swoje przekątne. Przekątna A C i przekątna D B. Ja te przekątne nazwałem odpowiednio E i F. I teraz nazwałem też sobie boki. Bok A D to jest moje M, bok A B to jest moje N, bok B C to jest O, bok C D to będzie moje P. Twierdzenie Ptolemeusza mówi tyle, że iloczyn przekątnych E razy F, czyli E razy F, jest równy sumie iloczynów boków przeciwległych, czyli M O dodać P N. P N. Czyli iloczyn przekątnych jest równy iloczynowi N razy P dodać M razy O, czyli tak jak tutaj zapisałem. I to jest całe twierdzenie Ptolemeusza.